Jeśli zrobiłaś to po rozstaniu, po prostu zniszczyłaś wszelkie szanse na jego powrót. dziewięćdziesiąt procent kobiet popełnia ten błąd, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Za kilka minut pokażę ci dokładnie, czego nigdy nie robić po rozstaniu i dlaczego to może zadecydować o tym, czy zapomni o tobie na zawsze, czy będzie za tobą tęsknił każdego dnia. Wiem, że rozpaczliwie cierpiałaś i pragnęłaś odpowiedzi, ale to, co zrobiłaś w ciągu pierwszych czterdziestu ośmiu godzin po rozstaniu, mogło być największym błędem twojego życia. A najgorsze jest to, że prawdopodobnie nawet nie wiedziałaś, że sabotujesz własne szanse. Jeśli więc chcesz zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się w głowie mężczyzny po rozstaniu i jak możesz odwrócić sytuację, zostań ze mną do końca, bo ujawnię pięć fatalnych błędów, które popełnia praktycznie każda kobieta. I uwierz mi, błąd numer trzy to ten, który najbardziej niweczy szanse na pojednanie. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz i polub nasz kanał, aby nie przegapić żadnych treści. Zanim przejdziemy do omówienia konkretnych błędów, musimy zrozumieć jedną fundamentalną rzecz dotyczącą męskiej psychologii po rozstaniu. Kiedy mężczyzna kończy związek lub zostaje porzucony, sposób, w jaki jego mózg przetwarza tę sytuację, jest zupełnie inny niż sposób, w jaki przetwarza ją mózg kobiety. Podczas gdy większość kobiet odczuwa ból rozstania natychmiast, intensywnie i dotkliwie, mężczyźni zazwyczaj reagują wolniej. W pierwszych dniach, a nawet tygodniach, mężczyzna może wydawać się zimny, zdystansowany i obojętny. To nie znaczy, że mu nie zależy. To znaczy, że jego mózg jest w trybie ochronnym. Psychologia nazywa to defensywnym dystansem emocjonalnym. To tak jakby nałożył zbroję na serce, żeby nie czuć całego bólu naraz. I tu pojawia się kluczowa kwestia. Wszystko, co zrobisz w tym okresie, zadecyduje, czy ta zbroja stanie się jeszcze silniejsza, czy zacznie pękać. Większość kobiet nieświadomie robi dokładnie to, co wzmacnia tę zbroję. Odpychają go jeszcze bardziej, nie zdając sobie z tego sprawy. A kiedy w końcu to zrozumieją, jest już za późno. On już o tobie emocjonalnie zapomniał i poszedł dalej. Błęd numer jeden. Bombardowanie wiadomościami. Pierwszym błędem i chyba najczęstszym jest pisanie es em esów. Ty albo oni zerwali, a w kolejnych dniach nie możecie przestać wysyłać wiadomości. Dzień dobry, dobranoc, jak się masz? Tęsknię za tobą. Możemy porozmawiać? Proszę, odpisz. Każda wiadomość, którą wysyłasz i która pozostaje bez odpowiedzi, jest jak kolejna cegła w murze, który on między wami buduje. Dlaczego? Bo męski mózg interpretuje tę wytrwałość jako desperację, a desperacja jest przeciwieństwem pociągu. Pomyśl o tym w ten sposób.
Kiedy byliście razem na początku związku, prawdopodobnie nie wysyłaliście sobie dziesięciu wiadomości dziennie, błagając o uwagę. Mieliście własne życie, własne zainteresowania i własną niezależność. I właśnie to go pociągało. Teraz, po rozstaniu, jeśli zrobisz coś przeciwnego, pokażesz mu, że całkowicie utraciłaś tę niezależność. Co więcej, w psychologii istnieje pojęcie zwane sytością. Im bardziej jesteś dostępna, tym mniej za tobą tęskni. To jak codzienne jedzenie czekolady. W końcu przestajesz odczuwać tę intensywną ochotę, bo jesteś zawsze dostępna. To samo dzieje się z wiadomościami. Jeśli wie, że może cię mieć w każdej chwili, niezależnie od tego, czy odpowiesz, czy nie, nie czuje potrzeby, by się do ciebie odzywać. Co powinnaś zrobić? Absolutna cisza. Wiem, że to wydaje się niemożliwe, wiem, że to boli, ale to jedyny sposób, żeby przerwać ten cykl. Kiedy przestajesz pisać, tworzysz pustkę. I to właśnie w tej pustce zaczyna pracować jego umysł. Zaczyna się zastanawiać, dlaczego przestałaś robić to, co robisz, skoro już poszłaś dalej. I ta ciekawość to pierwszy krok do tego, żeby naprawdę za tobą zatęsknić. Błęd numer dwa. Prośba i negocjacje. Drugim fatalnym błędem jest błaganie i negocjowanie. Frazy takie jak proszę, daj mi jeszcze jedną szansę. Obiecuję, że się zmienię. Możemy spróbować jeszcze raz. Będę inny, potrzebuję cię. Każda z tych fraz umniejsza twoją wartość w jego oczach. Może to zabrzmieć brutalnie, ale to prawda. Kiedy błagasz, podświadomie dajesz mu do zrozumienia, że jest cenniejszy od ciebie, że potrzebujesz go bardziej niż on ciebie. A zdrowe relacje opierają się na równowadze, a nie nierówności. Co więcej, obiecując zmianę, zgadzasz się, że problem leży wyłącznie po twojej stronie. Nawet jeśli ponosiłaś część odpowiedzialności za rozstanie, a wszyscy je ponosimy, biorąc na siebie całą winę, całkowicie go uniewinniasz. A to sprawia, że czuje się usprawiedliwiony w swojej decyzji o zakończeniu związku. Dochodzi jeszcze czynnik presji. Nikt nie lubi czuć presji, by podjąć decyzję. Błagając go, żeby wrócił, wywierasz na niego presję, by dokonał natychmiastowego wyboru. A pod presją naturalną reakcją jest wycofanie się jeszcze bardziej. To jak próba utrzymania piasku w dłoni. Im mocniej ściskasz, tym bardziej się wyślizguje. Co dzieje się w jego umyśle, kiedy błagasz? Czuje litość. To litość, nie miłość. Litość nie rodzi pociągu. W najlepszym razie może nawet wrócić z litości, ale ten związek jest skazany na porażkę, bo nie ma wzajemnego szacunku. A bez szacunku nie ma trwałej miłości.
Właściwe podejście to zaakceptować rozstanie z godnością. Nawet jeśli w głębi duszy jesteś zrozpaczona, musisz pokazać, że szanujesz jego decyzję i że masz w tysiące tysięcy sobie wystarczająco dużo miłości do siebie, by nie błagać. Takie podejście sprawi, że spojrzy na ciebie z innej perspektywy. Uświadomi sobie, że nie jesteś zdesperowana, a raczej silna i świadoma swojej wartości. Błąd numer trzy. Śledzenie w mediach społecznościowych. Teraz dochodzimy do błędu numer trzy i ten jest druzgocący. Śledzenie jego mediów społecznościowych, przeglądanie wszystkich jego historii i lajkowanie starych zdjęć, sprawdzanie, kto lajkuje jego zdjęcia, próba dowiedzenia się, czy jest już z kimś innym. Myślisz, że po prostu zdobywasz informacje, ale tak naprawdę torturujesz sam siebie. Za każdym razem, gdy widzisz jego uśmiechniętego i spędzającego czas z przyjaciółmi, twój mózg tworzy narrację. Już o mnie zapomniał, jest szczęśliwy beze mnie, już poszedł dalej. A te narracje niszczą twoje poczucie własnej wartości i sprawiają, że tkwisz w przeszłości. Nie możesz iść dalej, bo ciągle na nowo przeżywasz ból. Ale jest coś gorszego. Kiedy śledzisz kogoś w mediach społecznościowych, nieuchronnie w jakiś sposób reagujesz. Czy to polubieniem starego zdjęcia, komentarzem, czy wysłaniem wiadomości z informacją, że coś zobaczyłeś. A każda z tych czynności pokazuje mu, że wciąż jesteś obecny w jego życiu. W psychologii istnieje termin niewidzialny obserwator. Kiedy podążasz za wszystkim, co on robi, ale nie wchodzisz z nim w interakcję, stajesz się nieistotny. Jesteś obecny, ale nie do końca. A to jest dokładnie przeciwieństwo tego, czego chcesz. Chcesz, żeby czuł twoją nieobecność, a nie twoją niewidzialną obecność. Co więcej, media społecznościowe kłamią. Nikt nie pisze o tym, jak bardzo cierpi podczas bezsennych nocy z powodu tęsknoty za kimś. Ludzie publikują zredagowaną wersję swojego życia, więc kiedy widzisz go pozornie szczęśliwego, wiedz, że to tylko ułamek rzeczywistości, ale twój mózg o tym nie wie i cierpisz niepotrzebnie. Rozwiązanie? Zablokuj lub wycisz ich. Nie musisz usuwać ich z mediów społecznościowych, ale musisz pozbyć się pokusy ciągłego sprawdzania. Przez pierwsze kilka dni będzie to trudne. Twoje palce będą automatycznie próbowały otworzyć ich profil, ale z czasem będzie łatwiej. A kiedy w końcu uda ci się wytrzymać kilka dni bez zaglądania, zdasz sobie sprawę, że zaczynasz się leczyć.
Błęd numer cztery. Próba wywołania zazdrości. Czwartym błędem jest próba wzbudzenia zazdrości, publikowanie zdjęć z innymi facetami, wychodzenie na miasto, oznaczanie miejsca, szykowanie się i publikowanie w nadziei, że je zobaczy. Myślisz, że to uświadomi mu, co stracił, ale najczęściej efekt jest odwrotny. Kiedy próbujesz wzbudzić zazdrość w oczywisty sposób, wyglądasz na zdesperowaną. I znowu, desperacja nie jest atrakcyjna. On zdaje sobie sprawę, że te zdjęcia, te wypady nie są szczere. To tylko gra, żeby zwrócić jego uwagę, a to tylko utwierdza go w przekonaniu, że nie poszłaś dalej. Co więcej, jeśli umawiasz się z innym facetem tylko po to, by wzbudzić zazdrość, jesteś niesprawiedliwa wobec niego i wobec siebie. Wykorzystujesz kogoś jako narzędzie, a to nigdy nie kończy się dobrze. A jeśli on to zauważy i okaże szczerą zazdrość, może zareagować agresywnie lub po prostu zdystansować się, bo myśli, że już sobie poradziłaś. Zazdrość działa tylko wtedy, gdy jest szczera i pojawia się naturalnie. Jeśli po miesiącach od rozstania poznałaś kogoś miłego i szczęśliwego, a on to dostrzeże, to owszem, może to w nim coś obudzić. Ale nie dlatego, że próbowałaś go sprowokować, ale dlatego, że naprawdę poszłaś naprzód i stałaś się jeszcze lepszym człowiekiem. Najlepszą strategią jest prawdziwe życie. Nie publikuj postów tylko po to, żeby je zobaczył, ale publikuj je, bo jesteś naprawdę szczęśliwa. Nie prowokuj, ale rób to, bo chcesz się dobrze bawić. Kiedy robisz coś dla siebie, a nie dla niewidzialnej publiczności, twoja energia się zmienia, a prawdziwa energia działa magnetycznie. Błęd numer pięć. Niepracowanie nad sobą. I dochodzimy do piątego i ostatniego błędu, najpoważniejszego ze wszystkich – braku pracy nad sobą. Wiele kobiet tak bardzo skupia się na odzyskaniu byłego partnera, że zapominają zajrzeć w głąb siebie. Nie zadają sobie pytania, co mogą poprawić, czego nauczyły się w związku i jak mogą przezwyciężyć ból. Prawda jest taka, że każde rozstanie niesie ze sobą lekcje. Jeśli ich nie wyciągniesz, będziesz powtarzać te same schematy w kolejnych związkach. Być może odkryłeś, że masz trudności z wyrażaniem swoich uczuć, poświęcasz się zbyt wiele dla drugiej osoby, jesteś nadmiernie zazdrosny lub nie stawiasz granic. Niezależnie od tego, jaki jest ten schemat, musisz go rozpoznać i nad nim popracować. Praca nad sobą niekoniecznie oznacza terapię, choć bardzo pomaga. Oznacza rozwijanie nowych zainteresowań, dbanie o zdrowie fizyczne i psychiczne, inwestowanie w przyjaźnie oraz odzyskiwanie kontaktu z marzeniami i celami.
Oznacza stawanie się najlepszą wersją siebie, nie dla niego, ale dla siebie. I oto ironia. Kiedy przestaniesz skupiać się na odzyskaniu go i zaczniesz skupiać się na sobie, mogą się wydarzyć dwie rzeczy. Po pierwsze, możesz zdać sobie sprawę, że już go nie chcesz, że w trakcie tego procesu samopoznania zrozumiesz, że związek nie jest zdrowy i że zasługujesz na coś lepszego. Po drugie, może on zauważyć zmianę w tobie i poczuć potrzebę powrotu. Ale bądź ostrożna, jeśli wróci, to nie może to oznaczać, że stałaś się tym, kim on chciał, żebyś była. Musi to oznaczać, że stałaś się tym, kim zawsze chciałaś być, a on pasuje do tej nowej wersji ciebie. W przeciwnym razie wejdziesz w ten sam dysfunkcyjny związek co wcześniej, tylko z nowym pakietem. Podsumowując, oto pięć fatalnych błędów, których nigdy nie popełnisz po rozstaniu. Błąd numer jeden. Bombardowanie es em esami. Błąd numer dwa. Błaganie i negocjacje. Błąd numer trzy. Śledzenie mediów społecznościowych. Błąd numer cztery. Próba wzbudzenia zazdrości. Błąd numer pięć. Brak pracy nad sobą. Jeśli popełniłaś jeden lub wszystkie z tych błędów, nie obwiniaj się. Większość kobiet popełnia je, ponieważ działamy pod wpływem emocji, gdy czujemy się zranione. Najważniejsze, żebyś od teraz wiedziała, czego nie robić. A wiedza o tym, czego nie robić, to już połowa sukcesu. Teraz chcę usłyszeć od ciebie, który z tych błędów popełniłaś. Przejdź do komentarzy i podziel się swoją historią. Nie ma się czego wstydzić, bo każda z nas przez to przeszła. A kto wie, może twoje doświadczenie pomoże innej kobiecie, która przechodzi przez podobną sytuację. Jeśli ten film w jakikolwiek sposób ci pomógł, zostaw lajka. To pokazuje mi, jak ważne są dla ciebie tego typu treści i motywuje mnie do tworzenia kolejnych filmów o związkach, psychologii i rozwoju osobistym. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. I pamiętaj, że ból po rozstaniu jest chwilowy, ale rozwój, który dzięki niemu osiągniesz, jest trwały. Jesteś silniejszy niż myślisz i przezwyciężysz to. Buziaki i do zobaczenia w następnym filmie.